Cześć kochani.
Sie, siemaneczko, zobaczcie, co dostałem od mojej kochanej żonki.
Kupiłam mu portfel.
No podobno pełny. <laughs> Podobno pełny, na pewno emocje są.
<laughs>
My się już tutaj chichramy. A czy będziemy się chichrać i skakać do góry? Ach, ten dźwięk. Kurczę, dawno nie było portfela u nas.
Ach,
Żebym go tu tylko nie porwał, kochani, nie? O, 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 może się uda, może się uda.
może nie, co?
Fajna sprawa z tym portfelem, tak samo jak z playbookiem, nie? Fa- fajnie się to drapie, kurczaki, no zobaczcie.
No. No.
Dawno nie było. Portfelik, dobra.
No to
Zdrapeczka z numerem zero zero sześć, no lecimy.
super.
Lecimy, wygrywające liczby, szukamy. Cóż tu będzie wygrywało? Jakie duże te liczby. Czy będą duże wygrane?
Mhm.
piętnaście.
Szukamy jeszcze koronki tutaj.
trzydzieści dwa.
Jak będzie korona, to znowu też wygrywamy, nie?
To super. dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć. A jakie liczby wygrywające ma?
dwadzieścia sześć moja cyferka.
Tak. Dwunastka na razie.
Jakie to nie są nasze cyfry? To jest tak, w sumie to prawie wszystkie kochamy. <laughs>
<laughs> Kogo my nie kochamy? No, kocha... <laughs> dwadzieścia bliziutko, dwadzieścia trzy. trzydzieści jeden też bliziutko, fajnie.
O,
Ale jeszcze, jeszcze do góry nie skaczemy. Ale czarują, ale czarują.
zobacz.
Szóstka. A pomyślałem o siódemce.
Tak?
Patrz, miałem powiedzieć.
No to pomyśl teraz o dwadzieścia sześć.
To ja myślę o piętnaście. Ty dwadzieścia sześć. Twoja data urodzin. dziesięć. O, dwadzieścia dziewięć, jak blisko.
dwadzieścia dziewięć.
Trójka. I co? Dwa rzędy, kochanie.
Ostatnie. Dwa rzędy.
Trzynastka. Dwadzieścia dwa.
No. Aj.
I jedyneczka. Kochani, dwadzieścia osiem.
Twoja cyferka. Nie mamy.
Pięć.
Też nie mamy.
Cztery nie mamy. I, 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 i jedenaście.
jedenaście i...
Ja cię, dwadzieścia.
Jo! <laughs>
No dobra, gra numer jeden nic nie dała.
Pusta.
Nic nie dała. Zobaczmy, co na to tutaj. Takie te karty, tak?
No.
Czy będą dwa takie same symbole? Zobaczmy. Odkrywamy symbole. Walizka i diamenty.
Diament. Diament.
Diament. Myślałem, że walizka. <laughs>
<laughs>
Banknot plus klucz.
Banknot.
Banknot plus. O, walizka, ale czarują, ale kręcą tymi symbolami.
Walizka.
No dobra, banknot i moneta.
No nie, no ja powiedziałam, że będzie pełny.
No, słuchajcie, bo jak nie, to będę chodził z gołym portfelem już do końca miesiąca.
<laughs>
Banknot, diament, ale tak kręcą. Podobnie, podobnie. O, twoja koniczynka i monetka.
Moja koniczynka. Moneta.
I ostatnia, i ostatnia ósma szansa.
Klucz.
Klucz i niestety, kochani, walizeczka.
Pusto. W grze numer.
No i dobra, w grze numer trzy musimy tutaj znaleźć trzy takie same kwoty.
Trzy takie same kwoty.
No to szukajmy tych kwot, kochani.
Mm, trzydzieści.
trzydzieści. O, jak szybciutko trzydziestki wpadają.
Trzydzieści. Sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
Dwieście.
Dwieście. Sześć dyszek.
Sześćdziesiąt. Stówka.
Stówka, fajnie. Jest drugi raz sto pięćdziesiąt, jest.
Szansa na sto pięćdziesiąt i trzydzieści. Uuu, o,
A w ogóle sto pięćdziesiąt można tak sobie tutaj strzelić? Zobaczcie, można.
można.
Oj, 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 ale by było, kochani. Dobra. Aj, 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 dwie bańki.
Mm, dwa miliony.
Drugi raz pięćdziesiąt? pięćdziesiąt. Drugi raz sześćdziesiąt.
No i teraz nie wiem.
No i co? I dwieście, ale nas zrobiliście w bambuko.
O matko.
No kotuś miał być pełny, ale dziękuję, dziękuję Ci za piękne, za piękny portfel.
Przepraszam.
Super, no rzadko go drapiemy, więc, więc, o, widzicie?
Włożę ci coś do niego, no.
<laughs> Grosik na szczęście.
<laughs>
<laughs> Albo jakąś koniczynkę. Ale super, piękny, piękny draping. Tym razem bez wygranej, ale może nie ostatni ten portfel u nas.
Oczywiście, ale mówię, włożę ci coś.
Jeszcze. Dobra. Obiecane, słowa dotrzymane będzie na pewno.
Jakieś pięć złotych. <laughs>
Kochani, miłego, miłego dzionka, pozdrawiamy, buziaczki dla Was, trzymajcie się, pa!
Buziaki, pa.